Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj przeniesiemy się do roku dwa tysiące trzeciego, do zestawu z serii LEGO Sports, dokładnie spod serii N B A. Przed Wami zakręcone rzuty. Jak pewnie możecie się domyślać, ten zestaw przywędrował do mnie z kopalni klocków, no i stwierdziłem, że chętnie się nim trochę pobawię, dlatego że to jest zestaw relatywnie nieduży, ale myślę, że bardzo zabawowy przez jedną funkcję, którą za chwilkę Wam będę pokazywał. No i myślę, że tutaj jest nieco więcej ciekawostek. Mamy te piłki, mamy nietypowe minifigurki, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak normalne figi, ale absolutnie nimi nie są. Dobra, najpierw zobaczmy, jak zestaw wygląda od strony konstrukcyjnej, a potem pójdziemy z całą resztą. No dobra, o co w tym wszystkim chodzi? Mamy w zestawie takie dwa pola do gry. One są potrzebne do tego, żeby wpinać tutaj oczywiście naszych zawodników. Zaraz Wam będę pokazywał, jak to wszystko działa. Tutaj mamy fragment takiego połączonego mechanizmu. Szczerze mówiąc, to chodzi tylko o zachowanie tej odległości od kosza i tak dalej. Sama konstrukcja absolutnie nie porywa, absolutnie się niczym ciekawym nie wyróżnia, ale mechanizm już tak. Zwróćcie też uwagę, jak wyglądają kosze. One są naprawdę bardzo fajne, takie dość sporych rozmiarów. Tutaj mamy logo N B A, które jest nadrukowane. Mamy oczywiście też miejsce, w które powinniśmy celować. Z drugiej strony wygląda to dokładnie tak samo. No ale co jest w tym zestawie najważniejsze? Najważniejsze jest to, że mamy tutaj mechanizm, który właśnie pozwala nam na zabawę. Nakręcamy ten stojak z koszami i puszczamy. I oczywiście kosze się kręcą, no ale jak się tutaj bawić? Zaraz Wam też to wszystko pokażę. Jednak zanim pokażę Wam, jak ta zabawa działa, warto też zobaczyć od razu, jak wyglądają minifigurki. Szczerze mówiąc, te ich miny troszeczkę kojarzą mi się z niewolnikami z Asterixa. Oni zawsze mieli jakieś takie dziwne rysy, ale też piraci właściwie mniej więcej tak wyglądali. Okej, nieważne. To nie są jacyś konkretni gracze, to są gracze z numerem czwartym i dziewiątym. Sprawdzałem też na Bricklinku, jak tutaj to się ma do wykazu postaci, czy to są jacyś znani koszykarze, no ale nie są. Co do nóżek, one kompletnie inaczej wyglądają. Mają tutaj takie wcięcia, w środku są też zamontowane sprężynki, które pozwalają wyginać się figurce do przodu i do tyłu. No i rączki też są nieco inne. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy takie mocne wycięcia, a wszystko po to, żeby oczywiście zmieścić w rękach piłkę. Piłki mamy tutaj w dwóch kolorach, czerwona dla zawodnika czerwonego, niebieska naturalnie dla niebieskiego. Jeszcze zobaczmy, jak ten drugi jegomość wygląda. No naprawdę, te minifigurki mają głowy takie dość... E średnio dobrze wyglądające. Warto je zmienić, jeśli chcielibyście rzeczywiście w jakiś taki zestaw się zaopatrywać, no to po prostu możecie troszeczkę zmodyfikować ich wygląd, bo zdecydowanie te główki nie są tutaj atutem. No dobra, jeśli chodzi o piłki, teraz przeniesiemy się na platformy, pokażę Wam, jak to wszystko obsługiwać.
Załóżmy, że będziemy grać zawodnikiem w kolorze czerwonym, no i nic trudniejszego, oczywiście dajemy mu piłkę. E, tutaj oczywiście, jeśli ta piłka gdzieś spada z drugiej strony, możemy sobie też ewentualnie gościa obracać, żeby regulować kierunek strzału, bo w momencie, kiedy mielibyśmy większy zestaw, choćby na przykład takie boisko, możemy oczywiście te piłki podawać między zawodnikami. No i teraz dzięki sprężynkom chwytamy oczywiście piłkę. Ja sobie tutaj ustawię kosz, wy tego nie widzicie, ale za chwilę też wam pokażę, jak to wygląda, kiedy się tą piłką już rzuca. I naciągamy sobie gościa do tyłu, w zależności od tego, jaki chcemy mieć zakres i cyk, piłka leci. Prawie trafiłem. Dobra, zobaczymy, czy uda się w ogóle trafić, ale jeszcze raz zmienię kadr, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy od tyłu zawodnika. Teraz zdecydowanie lepiej. Zobaczymy, czy będzie mi się udało trafiać. Wezmę więcej piłek, żebyście też mogli <laughs> lepiej zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, piłka założona. Próbuję wycelować i hop! Jej, trafiłem, <laughs> czyli się da. Dobra, myślałem, że to jest trochę bardziej toporne, ale to strzelimy sobie jeszcze raz. A dobra, czasem to jest tak, że chcecie, a nie możecie i właśnie coś takiego się stało. Może niebieska piłka będzie bardziej szczęśliwa dla mnie. Dobra, przerzuciłem. No, to jest trochę loteria, bo wiecie, tutaj mimo wszystko ten zasięg strzału, o, odbiło się teraz od e, tablicy, ale też zobaczymy, jak to wygląda w momencie, kiedy nakręcimy już tę tablicę. Ja sobie piłkę tu, piłki tutaj jeszcze z powrotem przyciągnę do siebie. No i nakręcamy kosze. Bardzo, bardzo mocno je nakręcę. Wow, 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 wow. Aż tak mocno, że się to odkręca. Dobra, kosz się kręci, a ja w takim razie spróbuję strzelić. Hop, dobra, nie udało się. Ale prawie byłem blisko, no to jeszcze raz. Teraz tak dla odmiany piłka niebieska. Już jest naciągnięta, więc może będzie łatwiej. No nie, niestety odbiła się, ale działa to i można rzeczywiście bardzo fajnie tym zestawem się bawić. Stwierdzam, że to nie jest tylko zestaw Lego, ale i taka, można powiedzieć, gra podróżna, chociaż szczerze mówiąc w trakcie podróży w samochodzie czy w pociągu ciężko byłoby tym grać, bo te piłki by się od razu pogubiły, ale nieważne. Można się tym naprawdę bardzo fajnie pobawić. Gdyby jeszcze ten naciąg powodował, że kosze mogą się obracać nieco dłużej albo trochę wolniej, to byłoby naprawdę idealnie, ale i tak wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna ciekawostka. Jeśli macie możliwość, żeby trafić gdzieś na taki zestaw, to myślę, że śmiało możecie po niego sięgnąć, bo zabawa jest przednia. Nie wiem, czy szybko się nudzi, czy nie, bo ja bawiłem się naprawdę chwilkę, ale wydaje mi się, że to naprawdę może być całkiem przyjemne, tym bardziej, że te zestawy nadal można dorwać w dobrych cenach, o ile nawet nie bardzo dobrych jak na ich wiek, bo pamiętajmy, że ten zestaw ma aż siedemnaście lat. W każdym razie polecam, bo to naprawdę przednia zabawa. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!